Malowniczo położona Nysa prawie przez dwa wieki miała status twierdzy. Do dziś zachowało się około 60% dawnych obiektów tworzących Festung Neisse. Największym z nich jest Fort Prusy. Wzniesiony w latach 1743-45 tuż po zdobyciu Nysy przez Prusaków. Budowla na planie pięcioramiennej gwiazdy otoczona jest suchą fosą z zachowanym fragmentem zwodzonego mostu. Wewnątrz zbudowano dwukondygnacyjne schrony, tak zwane kazamaty, uzupełnione z czasem o system podziemnych korytarzy, tak zwanych chodników kontrminerskich. Warto zapytać przewodnika o ich przeznaczenie. Te na pierwszy rzut oka niewidoczne miejsca kuszą odważnych i ciekawych, ale bez latarki ani rusz. Na zewnątrz, zamiast pruskich żołdaków, rezydują kozy, dbając o perfekcyjne utrzymanie zieleni. Nawet ta potężna konstrukcja nie uchroniła twierdzy przed kapitulacją w 1807 roku. To, co wystarczyło na Austriaków, nie wystarczyło na Bonapartego. Oblężenie trwało wprawdzie aż 114 dni, ale w końcu wojska napoleońskie zajęły Nysę i jej umocnienia. Odmienną konstrukcję ma Fort Nysa II, najdalej na północ wysunięty obiekt twierdzy. Zbudowany w drugiej połowie XIX wieku fort, zwany też Regulickim, jest fragmentem umocnień, które pierwotnie miały osłonić linię kolejową biegnącą do miasta i były fortyfikacjami prowizorycznymi. W części pomieszczeń zachowały się nieliczne elementy oryginalnego wyposażenia, a część zrekonstruowano, nadając im wygląd i przeznaczenie z epoki. Fortyfikacje twierdzy Nysa to unikalny, jeden z najlepiej zachowanych obiektów tego typu w Europie. Składają się nań zarówno umocnienia budowane jeszcze przez Austriaków, np. Fort Wodny czy Bastion Świętej Jadwigi, jak i te wznoszone później przez Prusaków.
Obecnie Fort II jest własnością prywatnej fundacji, a na jego terenie rokrocznie odbywają się rekonstrukcje bitwy o twierdzę Nysa. Twierdza Nysa, fascynująca dziś jako przykład nowożytnego systemu obronnego, okazała się być taką pruską linią Maginota. Twierdza Nysa, przykład nowożytnego systemu obronnego.